Majowy poranek we wtorek, dwudziestego dnia tego miesiąca, miał być dla wielu osób zwyczajnym dniem pełnym pracy i codziennych obowiązków. Na rozległym placu budowy w Horb, w Badenii-Wirtembergii, panował ruch, jaki zwykle towarzyszy tego typu inwestycjom. Potężne maszyny hałasowały, operatorzy obsługiwali dźwigi, a inżynierowie krążyli między stanowiskami, nadzorując postęp prac. Zapach świeżo wylanego asfaltu mieszał się z kurzem unoszącym się w powietrzu, a na twarzach robotników widniało zmęczenie, ale też cicha satysfakcja, bo każdy z nich wiedział, że bierze udział w tworzeniu czegoś trwałego. Łukasz O., czterdziestoletni mężczyzna z okolic Obornik w Wielkopolsce, oraz jego pięć lat starszy kolega Wojtek M. ze Starego Sącza, przebywali tam od zaledwie dwóch tygodni. Dołączyli do siedemdziesięcioosobowej ekipy budowlanej, która od dwóch lat pracowała nad wznoszeniem monumentalnego mostu drogowego, mającego połączyć dwie części miasta oddzielone rzeką. Dla wielu z tych ludzi praca na wysokościach, w trudnych warunkach, była codziennością, a mimo ryzyka, nikt nie spodziewał się, że rutynowy dzień zamieni się w tragedię. Łukasz i Wojtek, obaj będący mężami i ojcami, codziennie myśleli o swoich rodzinach w Polsce. W przerwach między kolejnymi zadaniami często przeglądali zdjęcia dzieci w telefonach, wymieniali uwagi o planach na przyszłość, marzyli o spokojnych weekendach spędzonych w gronie najbliższych. Wiedzieli, że już za kilka dni wrócą do domu, do czekających na nich żon i dzieci. Obaj liczyli dni do powrotu, odliczając każdy poranek jako krok bliżej do momentu, gdy znów poczują ciepło domowego ogniska. Tego dnia, około południa, słońce świeciło ostro, a ciepłe majowe powietrze pachniało mieszaniną metalu, smaru i rozgrzanego asfaltu. Wiatr, choć lekki, wiał dość mocno, poruszając rozwieszone banery i przynosząc chwilowe ochłodzenie. Trzej pracownicy, Łukasz, Wojtek oraz czterdziestosześcioletni Frank S. z Niemiec, weszli do gondoli transportowej, która miała ich wnieść na wysokość około pięćdziesięciu metrów, gdzie czekała ich kolejna partia prac przy montażu elementów konstrukcji mostu. Gondola, duża i solidna, wydawała się bezpieczna, bo cała ekipa ufała, że sprzęt jest regularnie kontrolowany i sprawny. Jednak tego dnia los zadrwił z nich okrutnie. W momencie, gdy kabina osiągnęła znaczną wysokość, nagle, zupełnie niespodziewanie, stalowa lina podtrzymująca konstrukcję pękła. Gondola z całą swoją zawartością, trzema mężczyznami, ich narzędziami i materiałami, runęła w dół z ogromną prędkością, osiągając blisko sto kilometrów na godzinę. Siła uderzenia o twardy asfalt była tak wielka, że nie pozostawiła żadnych szans na przeżycie. Kiedy służby ratunkowe dotarły na miejsce, na placu budowy panowała cisza, którą przerywał jedynie szum wiatru i odgłos oddalających się kroków ludzi, którzy nie mogli uwierzyć w to, co się wydarzyło.
Widok roztrzaskanej kabiny, narzędzi rozrzuconych wokół i leżących ciał pracowników był wstrząsający. Niektórzy z robotników stali w milczeniu, patrząc przed siebie, niezdolni do wypowiedzenia choćby jednego słowa. Inni kręcili głowami, próbując pojąć, jak mogło dojść do takiej tragedii. Śledczy, którzy natychmiast pojawili się na miejscu wypadku, rozpoczęli dochodzenie, starając się zrozumieć, co spowodowało tę katastrofę. Już pierwsze ustalenia wskazywały, że do zerwania stalowej liny doszło, gdy ta zaczepiła się o inne, krzyżujące się przewody stalowe, co wywołało przeciążenie i pęknięcie na dalszym odcinku. Eksperci byli zgodni, że sama jakość liny nie była problemem. Wytrzymałość materiału powinna była pozwolić na podniesienie nawet dziesięciokrotnie większego ciężaru. Regularne przeglądy techniczne miały wykluczyć zużycie czy uszkodzenia, które mogłyby być zauważone wcześniej. Friedhelm Schwicker z renomowanej organizacji Dekra podkreślał, że niemożliwe jest, by lina pękła ot tak, bez powodu. Markus Wagner, rzecznik prokuratury w Rottweil, poinformował, że prace na budowie zostaną zawieszone przynajmniej do końca tygodnia, by możliwe było przeprowadzenie dokładnych badań i wyjaśnienie wszystkich okoliczności tego tragicznego zdarzenia. Łukasz i Wojtek, którzy mieli wrócić do swoich rodzin już w nadchodzący weekend, nie zdążyli opowiedzieć bliskim o swoich przeżyciach na budowie, o tym, co ich cieszyło i co sprawiało trudność. Nie zdążyli przywieźć prezentów dla dzieci, nie mieli już szansy, by znów usiąść przy rodzinnym stole, zjeść wspólnie posiłek, pośmiać się i przytulić swoich bliskich. Ich rodziny, które z niecierpliwością odliczały dni do powrotu ukochanych mężów i ojców, zamiast radości musiały zmierzyć się z niewyobrażalnym bólem i pustką. Czekały ich ciche domy, w których dźwięk kroków, głosy i śmiech bliskich już nigdy nie rozbrzmiały tak samo. W miejscu, gdzie miała być radość powrotu, zapanowała cisza przerwana szlochem i poczuciem straty, której nic nie mogło wypełnić.